Mogę ja? O, czerwona papryczka. Fuj, to obrzydliwe. W ogóle nie chcę tego jeść. Aż się spociłam. Teraz ty. Ekstra! Mam coś słodkiego, kinder niespodziankę. Ale super, to jest na pewno pyszne. Tak apetycznie wygląda. Zapomnij, to jest moje. Czyli muszę zjeść tę papryczkę. Będzie ohydna nawet z czekoladą. Chociaż, jeśli jej nie ugryzę, to nie będzie tak źle, a wręcz przeciwnie. Ej, to challenge. Musisz ją gryźć, a nie oblizywać. No to zjem ją szybko. O rany! Zaraz wybuchnę od środka! Ja płonę! Pomocy!
Oh no!
Chwila, założyłam moje specjalne super okulary. A, jestem jak smok wypluwający płomienie. Cała płonę. Muszę się napić. O tak. Tak jest o wiele lepiej. To wszystko? Świetnie. Jestem teraz cała brudna. Nie szkodzi, wytrę się. Gotowe. O nie! Mój kinder! Wszystko się stopiło. Co zrobiłaś z moją kinder niespodzianką? Chwileczkę, tu jest jeszcze zabawka. Ciekawe, co jest w środku. Sprawdzę. Tu jest małe jajko kinder. Ale mam szczęście. Jest takie urocze. To na pewno będzie pyszniutkie. Zanurzę je w dodatkowej porcji czekolady. To będzie podwójne czekoladowe uderzenie. Dasz kawałek? Zapomnij, to mój kinderek. O tak, ale dobre. A ty nie dostałaś ani kawałka.
Hej!
Sprawdźmy razem, dobra? O, jakie to interesujące. Mamy popyty. Chcę je pierwsza wypróbować. Mam naprawdę fajny popyt. Tylko z czego jest zrobiony? Nie mogę tego rozgryźć. To trochę dziwne. Będę musiała spróbować. Ale coś się nie wciska. Ciekawe dlaczego. Naciskam to naprawdę mocno. O, ale fajne, dziura! Pachnie tak dobrze i smakuje niesamowicie. To nie jest taki zwykły popyt. Jest jadalny. Mój pewnie też. Ale coś się w ogóle nie gryzie. Może z tej strony. Kurczę, to jednak najzwyklejszy popyt. Jest kompletnie bez smaku. A ja zanurzę mojego popyta w czekoladzie. O rany! Czekoladowy słodki żelek. To jest po prostu super pyszne. I takie ładne.
Może mały kawałek dla mnie, proszę. Oczywiście, że nie. I co ja mam z tym zrobić? Oprócz tego, że mogę się z nim trochę pobawić. O właśnie! Wpadłam na świetny pomysł. Wleję czekoladę do tej foremki i włożę do lodówki, żeby stwardniała. Świetnie! Poczekam tylko chwilę i będę miała wspaniałego czekoladowego popyta. O tak! Moja czekolada zastygła. Jest super, to będzie pyszne. Spójrz, to będzie niewiarygodnie dobre. A teraz zanurzę to w płynnej czekoladzie. I co otrzymam? Podwójnie czekoladową rozkosz. O tak, palce lizać. Co jest? Może kawałek dla mnie? Ty się ze mną nie podzieliłaś kinder niespodzianką. No to ukradnę ci twój popyt i zrobię coś jeszcze fajniejszego. Zobaczysz. Ale super się naciska, jest taki relaksujący. Tak uspokaja. Ej, oddaj mój popyt. Nie ma mowy. Chcę się nim pobawić. Oddawaj. O nie, zepsuł się i co teraz zrobimy? Szkoda. Był taki fajny. Ej, ale nadal można się nim bawić. Serio? Tak, nadal można wciskać guziczki. Co za zabawa. Sprawdzam. Mam kukurydzę. Nawet z czekoladą to nie będzie przysmak. A ty co masz? Ja mam lody, ale ekstra. Skoro ty masz kukurydzę, mogę dać ci loda. Chcesz trochę? Chcesz? Oczywiście, że chcę. Tylko żartowałam. Nie dam ci żadnych lodów. A teraz zanurzę je w tej czekoladzie. Zaraz zjem lody czekoladowe. Są niesamowicie pyszne. Takie fajne. Po prostu rewelacja. Wezmę dwa naraz i zanurzę je w czekoladzie. Wspaniale! Co może być lepszego od jednego loda? Tylko dwa lody oczywiście. Są takie dobre. Uwielbiam je. I ja też chcę. Skończyłam te super czekoladowe lody. Został jeszcze jeden. Co z tobą? Ej, co z tobą? Czyli teraz mogę zabrać twojego ostatniego loda. Poleję go sobie czekoladą i zjem z wielką przyjemnością. Jest taki dobry. Po prostu cudowny. Niesamowity smak. Ale co ja mam z tobą zrobić? No dobra, rozmrożę cię. Już zjadłam twojego loda, więc mogę to zrobić. Co się ze mną stało? O nie! Gdzie są moje lody? Zjadłaś je. A teraz zjadaj swoją kukurydzę. No pewnie, że ją zjem. Już nie jest taka paskudna po tym pysznym lodzie.
Chociaż nie, jednak jest paskudna. Mam pomysł. Potrząsnę kukurydzą. I co otrzymam? Ziarenka oczywiście, a tego już nie potrzebuję. Podgrzeję ziarna i zrobię coś pysznego. Nikt tego wcześniej nie widział. To będzie popcorn, ale nie taki zwykły popcorn. Ekstra! Wskakuje mi prosto do buzi. Jest przepyszny. A teraz przygotuję ekstra danie.
Okay.
Oczywiście popcorn, ale nie taki zwykły, z czekoladą z fontanny. Wsypałam go do wiaderka, a teraz poleję na wierzchu czekoladą. Ostrożnie wylewam ją do chochli i powoli polewam nią popcorn. A teraz zjem ten piękny czekoladowy popcorn. Rewelacja. Co chcesz? Daj mi trochę, proszę.
Okay.
No dobra, łap. Łapie? Łapie? Ej, no proszę. Łap, jeśli złapiesz, to będzie twoje. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. To niesprawiedliwe. Ej, nie ciągnij, to moje. Aj! Kurczę, popcorn się rozsypał. Ale przynajmniej udało mi się spróbować. Teraz ja otwieram pierwsza. O wow, Coca-Cola! Super! A co ty masz? Jestem ciekawa. Fuj, to brokuły! Co za ohyda! Nie chcę tego jeść. A ja mam Coca-Colę i ją uwielbiam. Poczęstuj mnie, proszę. Nie ma mowy, sama to wypiję. Wypiję całą butelkę. Ale mam jeszcze czekoladę. Zmieszam Coca-Colę z czekoladą i będę miała czekoladową Coca-Colę. Ale z jakiegoś powodu nie leci z tej butelki.
Aha.
Wiem, co robić. Wleję ją prosto do mojej buzi. O nie, spudłowałam! To nie fair, jestem teraz cała brudna. Ale to i tak jest pyszne. To jest takie dobre. Muszę być ostrożniejsza. To jest takie dobre. No daj mi troszkę, proszę. Nie ma mowy, zjadaj swoje brokuły. Nawet pachną obrzydliwie. Może będzie lepiej z czekoladą. To wciąż jest paskudne, ale może czekolada poprawi smak. Fuj, nie. To nadal jest ohydne. Nie zjem ani jednego kawałka więcej. Dzięki. Musisz to zjeść, no dalej. Dobra. Dodam więcej czekolady. Ble. To obrzydliwe. Nie chcę zamienić się w królika. Czuję się okropnie. O, niedobrze mi. Ups, przepraszam. O nie, zaraz zemdleję od tego smrodu. Sorry, to się zdarza po brokułach. Co macie pod kloszami? Fuj, Julie ma kurze łapki.
A Mia Happy Meal, super! Zastanawiam się, co będzie smaczniejsze w połączeniu z czekoladą. Co oni włożyli do mojego Happy Meala? Wow, to frytki i burger! Nie mogę się doczekać, kiedy tego spróbuję.
Cool.
Mmm, przepyszne fryteczki. Ciekawe, jakie będą z czekoladą.
Okay.
Spróbujmy. O tak, ale dobre. Obleję czekoladą wszystkie frytki naraz. Mmm, rewelacja. Właśnie widzę. Ech, skończyły mi się frytki. Przejdźmy do burgera. Zamierzam od razu zanurzyć go w czekoladzie. Z frytkami mi smakowało, z burgerem też będzie nieźle. Mmm, to jest takie smaczne. Julie, tak mi przykro, że tego nie spróbujesz. Nie mogę się zatrzymać. Chcę zjeść wszyściutko. Mia, ale apetyt. Widzę, że ci to bardzo posmakowało, aż palce liżesz. Julie, teraz twoja kolej jeść kurze łapki z czekoladą. Wpadłam na genialny pomysł, zaraz się zabawimy. Ej, co ty wyprawiasz? Jedz już kurze łapki. No dobra, próbuję. Muszę dodać więcej czekolady, żeby nie czuć ich smaku. Fuj, to jest okropne, ale to challenge. Ochyda. Tu nawet czekolada nie pomaga. Julie, brawo, że zjadłaś te wszystkie łapki. Będziesz miała więcej szczęścia w następnej rundzie. Popij to wszystko czekoladą. Może to sprawi, że poczujesz się trochę lepiej. Mia chce być pierwsza? Nie? Dlaczego nie Julie? Ona naprawdę chce. Hurra! Szybko podnoś klosz. Kurczę, masz cytrynę na patyku. W sumie kwaśne i słodkie powinno do siebie pasować. Nie martw się o to zbyt wcześnie. Julie, co ty masz? O rany, lizaka i kolorową posypkę. Super. Czuję, że to będzie dobre. Nie chcę tego jeść, przecież cytryny są naprawdę kwaśne. Skoro Mia nie chce, to ja zacznę. Najpierw obleję lizaka czekoladą. A teraz obtoczę w słodkiej, kolorowej posypce. Jakie to jest piękne! Zjadaj swoje cytryny, Mia. Cytryny? No dobra, spróbuję bez czekolady. Fuj, kwasota! A teraz z czekoladą. Powinno być o wiele lepiej. To przecież czekolada. Próbuję. Chociaż mam pomysł. Julie, patrz! Odwróciłam jej uwagę, więc to po prostu wyrzucę. Y, to nie tak, pomyliło ci się. No dobra, dobra, zjem ją. Mam dwie cytryny i całą pyszną fontannę czekolady.
Próbuję. Jakie kwaśne! Ale czekolada troszkę pomaga. Fuj, skończyłam. Zjadłam wszystko. Jesteś zadowolona? Teraz nie czuję buzi. Jakie to jest kwaśne. Mia, znowu chcesz być pierwsza? No dalej. Wow, ciastka. Jesteś szczęściarą. Julie chyba nie bardzo. Krewetki? Mia, zaczynaj. A Julie niech się przyzwyczaja do smaku krewetek w czekoladzie. Z chęcią. Te ciastka są takie pyszne, a czekolada tylko poprawi ich smak. Mmm, aż mi ślinka cieknie. Jakie dobre. Dasz mi kawałek? Chyba żartujesz. Masz swoje krewetki. Dla mnie samej ta porcja jest za mała. Teraz zjem naraz dwa ostatnie ciastka. Jeśli nie zjem odpowiedniej ilości, to będę zła i smutna. A chyba tego nie chcemy, prawda? Ale wiem, co chcemy. Chcemy zobaczyć, jak zjadasz swoje krewetki. Krewetki? Nie chcę! Chociaż może z czekoladą będzie lepiej. Spróbuję. Już gryzę. Fu, jakie to okropne! Jak ludzie to jedzą? Same w sobie są paskudne, a z czekoladą są jeszcze gorsze. Krewetki zepsuły smak czekolady. A rozprawię się z nimi naprawdę szybko i może następnym razem dopisze mi szczęście. Kto wygra i jako pierwszy podniesie klosz? O, Mia wygrywa. Pospiesz się i otwieraj, jestem ciekawa, co masz. Żelkowe spaghetti. Jest pyszne. Mia, jesteś taka zabawna. Julia, ty co masz pod kloszem? O rany, to ostra czerwona papryka. To straszne. Słyszałam, że po nich buzia płonie przez tydzień, a z buzi idzie ogień. Julie, będziesz musiała je zjeść. Nie masz wyjścia. Nie chcę tego jeść. Może czekolada mi pomoże. No dobra, próbuję. Jest lepiej? Muszę to szybciej zjeść. Nie no, czekolada nie pomaga. Moja buzia płonie. Nie denerwuj mnie. No dobra, dobra, tylko nie krzycz. Zjem wszystko. Jestem teraz Wolverine. Albo tygrys. Jeszcze nie zdecydowałam. No dobra, próbuję. O rany! Jak to piecze! Pomocy! Tu jest woda, hurra! Czuję się lepiej.
Dobra, a ja mam makaron. Więc muszę go zjeść w odpowiedni sposób. Jak prawdziwy samuraj zjem go pałeczkami. Mm, mam nadzieję, że będzie dobre.
Awesome!
Zanurzam w czekoladzie. No to jemy. Mmm, to jest pyszne, a z czekoladą to bomba. A teraz napełnię czekoladą całą miskę.
Oh, really?
O rany, mam teraz słodkie spaghetti. Zjem to wszyściutko naraz. Julie, nie smuć się. Kiedyś na pewno ci się poszczęści. To było niesamowite. Co jest pod moim kloszem? Fuj, to śmierdząca zgniła ryba. Strasznie cuchnie. Julia, ty co masz? A ja mam hot doga. Ekstra. Wreszcie mam szczęście. Widzę twoje spojrzenie. Zapomnij, nie mam zamiaru się z tobą dzielić. To jest tylko dla mnie, zjadaj swoją rybę. Ale z ciebie koleżanka. Chcesz, żebym zjadła tą paskudną rybę? No dobra, to zjem. Może z czekoladą będzie lepsza. Albo nie. Dobra, lecimy z tym. Fuj, to jest obrzydliwe. Fu, zjadłam. To było paskudne. Nie polecam tego nikomu.
Amen.
Dobrze, nadeszła kolej na mojego pysznego hot doga. Nigdy wcześniej nie jadłam go z czekoladą.
Cool.
Jest naprawdę dobry. Każdy powinien go spróbować. Mmm, palce lizać.
Nice.
Dziewczyny, otwórzcie klosze w tym samym czasie. Mia, masz śmierdzącą cebulę. Szczęście ostatecznie cię opuściło. A Julie dostała całą paterę babeczek. Są takie piękne i kolorowe. Próbuj. Tak długo czekałam na szczęście i oto jest. Tęczowe babeczki. Takie pyszne. Zdecydowanie zjem je wszystkie, a czekolada mi w tym pomoże. Mmm, są bombastyczne. Co chcesz, Mia? Mam się z tobą podzielić? Oczywiście. Proszę. Trzymaj, ale najpierw sama je zjem. <laughs> Haha, żartujesz sobie ze mnie? Szczęście w końcu mi dopisało. Nie podzielę się z tobą. Nie oddam ci moich babeczek. Masz pyszną cebulkę, więc ją jedz. No dobra, spróbuję cebuli z czekoladą. Nowe eksperymenty i smakowe kombinacje. Może mi się spodoba.
A może nie? Fuj! To jest paskudne! Te cebule sprawiają, że chce mi się płakać. Nawet nie wiem od czego bardziej. Od tego, że muszę to jeść, czy od tego, że ta cebula jest taka paskudna. Julie, dziękuję za wsparcie. Mam pomysł. Nie chcę płakać, więc zatkam sobie nos spinaczem. Ups, przepraszam. Dziewczyny, chcemy wiedzieć, co macie. Podnieście klosze. Fuj, Mia, to ostrygi. Nie zazdroszczę ci. Co ma Julie? Wow, pianki marshmallows i posypka. Tak, znowu mi się poszczęściło. Tak się cieszę, że mam taki smakołyk. Fajnie będzie ich spróbować z czekoladą. Dodamy troszkę kolorowej posypki.
Awesome!
Mmm, idealne i bardzo pyszniutkie. Zresztą nie miałam wątpliwości. Mia, teraz twoja kolej. Mam śmierdzące ostrygi. Są takie brzydkie. I żyją. Jak je jeść? Co to jest? Specjalny widelec do ostryg? No to spróbujmy. Najpierw napełnię muszelkę czekoladą, może dzięki temu będzie lepiej smakować. Nie chcę tego jeść. A teraz użyję specjalnego widelczyka do ostryg. Ble, to jest paskudne. Nie polecam nikomu tego połączenia. Ale mam jeszcze dwie ostrygi. Zjem je jednocześnie. Żeby jak najszybciej mieć to za sobą. Fuj, chyba się przez to rozchoruję. Mia, brawo, dałaś radę. Wow, jak tu fajnie! Słyszałaś ten dźwięk? Zamknęli nas tu! Pomocy! Utknęłyśmy tutaj, patrz co tam jest. Jakieś sejfy. Może tam będzie gdzieś klucz. Tylko gdzie go znaleźć? Nie wiem. Hmm. Wow, patrz, coś się pojawiło. Pudło z rysunkiem klucza. Musi być w środku. To pudło jest różowe, tak jak ja. Więc to ja muszę zacząć. Mam nadzieję, że nie ma tam niczego obrzydliwego. Przypomina mi piasek w dotyku. Co to jest? O nie! To robaki! Tylko nie to, fu! Nie chcę już wkładać tam rąk. Widziałaś, co tam było? Robale! Dobra, dla naszej wolności zdobędę ten klucz. No i gdzie on jest? Znalazłam go! Pospieszmy się, otwórzmy sejf i wynośmy się stąd. Okej. Co będzie w środku? O mamusiu! Ciasto? Naprawdę? Nie ma klucza. Trudno, przynajmniej było smacznie. Mmm, jaki pyszny. Mm.
O jacie, patrz, jest kolejne pudło. Teraz jest niebieskie. Christy, sprawdzisz to? No dobra, teraz moja kolej. Mam nadzieję, że nie ma tam żadnych robaków. Uuu, tu jest coś dziwnego. Jakieś kuleczki? Ojej, co tam jest? A, to nic strasznego. Mogę się uspokoić. Mam i kluczyk. Udało mi się go szybko znaleźć, zobacz. No to otwieraj sejf. Na pewno będzie w środku kluczyk. Okej, no i gdzie on jest? Co to? <laughs> Jestem pokryta niebieskim proszkiem. Jestem cała brudna. Czemu się śmiejesz? Też chcesz być niebieska? Pasuje ci. Nie ma mowy, lubię tylko różowy. Ciekawe, co teraz mnie czeka w pudle. Tu jest coś dziwnego. Co to może być? O nie, to kurze łapki! Co za ohyda! Przepraszam, Phoebe, nie chciałam. Lepiej wyjmę klucz, bo zostaniemy tu na zawsze. O, oto i on. No w końcu. Phoebe, spójrz! Ten śliczny różowy kluczyk nas stąd uwolni. Co czeka na mnie w środku? O nie, co to za obrzydliwość? Jestem pokryta jakąś pianką. Fuj! <laughs> To jest takie zabawne. Zobacz, nowe pudełko. Teraz moja kolej, żeby nas stąd wydostać. Moje ręce są szczęśliwsze niż twoje, więc zdecydowanie nas stąd uwolnię. Jest tu coś dziwnego. Co to może być? To obrzydliwe. Przypomina mi niebieskie smarki. Dobra, do roboty. Chyba znalazłam kluczyk. Spadajcie stąd, smarki. A oto i on. Zobacz. Na pewno pasuje do niebieskiego sejfu. Co jest w środku? Hmm, jakaś ślina? Pociągnę za nią. Co się na mnie wylewa? Jakaś niebieska farba. Masakra! Nie lubię niebieskiego. Co? To z twojego sejfu. Nie no, nie podoba mi się to. Dlaczego ty otworzyłaś sejf, a to ja cierpię? Przestań! Mam tego dosyć. A ja myślę, że to całkiem zabawne. Niebieski ci pasuje. Zobacz, jest różowy sejf. Znajdź kluczyk. Dobrze, że jestem już czysta. Zaraz go wyciągnę. Co to jest? Jakieś pudełko? Chyba z galaretki czy coś. Muszę to jakoś rozerwać. Zaraz wyjmę kluczyk. Oto i on. Czas otworzyć kolejny sejf. W środku na pewno jest klucz do wyjścia. Sprawdźmy to. O jacie, czy to blaster? Ma coś w środku. Super. Phoebe, to za niebieską farbę.
Christy, przestań! Jestem cała mokra. A masz! O, nowe pudełko. Niebieskie. No dobra, dobra, już idę po ten kluczyk. Jestem znowu sucha. Co jest w środku? O mamusiu! Dobra, muszę się opanować. Co to może być? Coś lepkiego i oślizgłego. To oko! Chociaż jest żelkowe. Jest całkiem pyszne. I ma w środku nadzienie. Muszę szybko znaleźć kluczyk. Jest! Udało mi się! Zaraz otworzę kolejny sejf, Christy. Co tam mamy? O nie! Christy, muszę odpocząć. To straszne! Wszystko w porządku? Weź się w garść. Wstawaj! Wszystko okej. O, nowe pudło! Teraz ja. Już się niczego nie boję. Co to może być? Okej, coś dziwnego. Muszę to sprawdzić. O, to różowe cukierki! Super, zjem sobie. Jestem taka głodna. Są pyszne, na pewno znajdę kluczyk. Ale najpierw zjem wszystkie cukierasy. Tak, żeby miska była pusta. Chcę więcej i więcej. Och, to była prawdziwa uczta. Jest i kluczyk. W końcu udało mi się. Zobacz, Phoebe. Zaraz otworzę sejf. Odsuń się. Dziękuję. Co tu na mnie czeka? Lody! Wspaniale! Najpierw cukierki, teraz lody. Odlot! Co? Phoebe, nie podzielę się z tobą. To różowe lody i są tylko dla mnie. Musiałam zjeść całą miskę cukierków, żeby dostać te lody. Więc tylko ja je będę jadła. Phoebe, przestań się ślinić i otwórz pudełko. Okej, może w środku będzie coś smacznego i też będę mogła to zjeść. Nie rozumiem. To jest coś dziwnego. To piasek czy co? Gdzie jest kluczyk? O, mam! Nareszcie. Jestem już w tym profesjonalistką. A teraz spróbujmy otworzyć sejf. Co jest w środku? Wow, Coca-Cola! Jest taka niezwykła i pyszna. Chcesz trochę? Nie podzielę się z tobą. Nawet nie pytaj, ty nie podzieliłaś się lodami. Nawet nie proś. No proszę. Nie ma mowy, jest moja. O, tam jest jeszcze jedno pudło. Na pewno musi być tu klucz do ostatniego sejfu. Zaraz go zdobędę. Co to jest? W dotyku jak galaretka z uszami? Hmm. O jacie, to gigantyczny żelkowy miś. Dziwne, a gdzie kluczyk? Na pewno jest gdzieś tutaj. Mam!
Phoebe, udało mi się znaleźć ostatni kluczyk dla nas. W tym sejfie na pewno będzie kluczyk do wyjścia.
Awesome!
I jest! Hurra! Wiedziałam, że uda mi się stąd nas wydostać. Otwórzmy kraty. Szybciutko! Udało nam się! Kluczyk musi pasować do tego zamku. Hurra! Wynośmy się stąd!